Cześć, mam NUBIA Z siedemdziesiąt Ultra i pokażę, jak zaktualizować aplikację na tym urządzeniu. Zacznijmy więc od upewnienia się, że masz połączenie z internetem, ponieważ jest to wymagane, a następnie upewnij się, że masz dodane konto Google do urządzenia. Jeśli nie, będziesz musiał to zrobić przed wejściem do sklepu Play lub po prostu zaraz po tym. Mam na myśli, że będziesz mógł śledzić wszystkie moje kroki tylko wtedy, gdy masz dodane konto Google. Pozwól, że szybko wprowadzę hasło, aby wszystko potwierdzić. Dobrze. A po wejściu do sklepu Google Play musisz stuknąć w to kółko w prawym górnym rogu, które jest Twoim kontem. Następnie wejdźmy w moje aplikacje i gry i stuknijmy w Zarządzaj. Teraz stuknijmy w dostępne aktualizacje i tutaj mamy wszystkie aktualizacje, które można pobrać. Oczywiście możesz zaznaczyć wszystkie z nich. Jeśli nie, po prostu zaznacz opcje, które chcesz, które chcesz pobrać i stuknij w tę ikonę aktualizacji w prawym górnym rogu. Twoje urządzenie teraz pobierze aktualizacje, zostaną one zainstalowane i zaktualizowane. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, ten film był pomocny. Jeśli tak, proszę naciśnij przycisk subskrypcji i zostaw kciuk w górę.